Cześć, witajcie na kanale Egzotyczny Ogród, uprawa roślin tropikalnych. Króciutko dzisiaj o aroidach. Potrzebuję sobie rozmnożyć trochę sadzonek do obsadzenia swojej zielonej ściany też w salonie. I od jakiegoś czasu rozmnażam właśnie je poprzez ukorzenianie w wodzie. To, co Wam zaraz pokażę, to żadna nowość, natomiast no, już wcześniej to robiłem. Na którymś filmie pokazywałem akurat tutaj tego filodendrona czerwieniejącego. On stoi w wodzie około dwóch tygodni. I patrzcie. Oczywiście sadzonka była ucięta w odpowiedni sposób. Korzenie już pięknie się wykształcają. Postoi w tej wodzie jeszcze z tydzień. I potem zmienię sobie go na następnego. Utnę. Tutaj macie tak samo inne sadzonki. E, któryś z, a już teraz nie pamiętam, one są podpisane od dołu, więc nie zobaczę ich teraz. Ale to jest któryś z, z, którejś z Epipremnum. To jest na pewno Epipremnum 'N'joy. Czyli to z tymi białymi przebarwieniami, też już korzenie puszcza. Te stały nawet krócej, bo trochę z, na, z półtora tygodnia. Tu jest chyba filodendron, tak, tu jest filodendron pnący i z tego co widzę, to on najgorzej reaguje, ale też już ma zaczątki korzeni, więc da radę. Macie okazję, róbcie w taki sposób. Proste, łatwe, przyjemne, nie zajmuje miejsca. Jedyne czego potrzeba to odrobina światła, kubek, odwrócona nakrętka. Ja mam taki sposób, że właśnie nakładam nakrętkę w drugą stroną, tak żeby ona nie wpadała do środka. Przez to przepuszczam łodygi i grzeję sobie to. I tak, tak mam tutaj matę grzewczą, więc sobie to stawiam, grzeję, ale bez grzania też da radę i też, też puszczą korzenie. Wydaje mi się, że w taki sposób najszybszy. No i przede wszystkim widzieć, czy te korzenie są puszczane, bo to, co jak wrzucicie do ziemi, nie zawsze widać i potem można się pomylić. Dzięki za uwagę. Cześć.